Adam Roguski, prosto z parkietu. Dzień dobry. Według szacunków JLL deweloperzy sprzedali w 6 największych aglomeracjach 15 tysięcy mieszkań. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Co się dzieje z cenami? Co z podażą i popytem? I czy fundusze PRS są czemukolwiek winne? Zapraszam na rozmowę z Pawłem Sztejterem, wiceprezesem JLL. Niedawno opublikowaliście raport o sprzedaży mieszkań po trzecim kwartale tego roku. Wszyscy czekają na te dane. 15 tysięcy mieszkań na 6 największych rynkach to jest oczywiście spadek wobec bardzo dobrych, rekordowych kwartałów pierwszego i drugiego tego roku. Wtedy deweloperzy zawarli po 19,5 tysiąca umów. Jest to też wzrost rok do roku, no bo wiadomo, pandemia, ale jak się popatrzy na takie kwartały lat przed pandemią, to ta sprzedaż kształtowała się między 17-18 tysięcy kwartalnie w takich dobrych kwartałach, a w tych słabszych powiedzmy 15-16 tysięcy. Jak należy interpretować ten wynik w trzecim kwartale tego roku przez pryzmat tych wszystkich właśnie minionych okresów?
No, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że nie da się sprzedać mieszkań, których nie ma. I to jest przede wszystkim przyczyna tych niższych wyników sprzedażowych w trzecim kwartale. Rzeczywiście wyniki rynku w pierwszym i drugim kwartale tego roku były absolutnie rekordowe. Blisko 20 tysięcy mieszkań sprzedanych w pierwszym i drugim kwartale tego roku. No, takich wyników nie osiągaliśmy nigdy od 3 dekad na rynku mieszkaniowym w Polsce. A jednocześnie te ostatnie dwa kwartały pokazały bardzo jednoznacznie, jak niestabilny albo jak niezrównoważony rynek jest, jeśli chodzi o podaż, bo patrząc na to, co wydarzyło się od początku tego roku, liczba mieszkań sprzedanych w stosunku do liczby mieszkań wprowadzonych różni się o mniej więcej 10 tysięcy w skali 50 drobnych kilku tysięcy mieszkań, więc jest to ogromna nierównowaga. I trzeba jednoznacznie powiedzieć, ja zajmując się tym rynkiem od kilkudziesięciu już lat, tak ogromnej nierównowagi, jeśli chodzi o popyt i podaż, jeszcze nie widziałem. No i będzie to miało oczywiście swoje przełożenie z jednej strony na obroty na rynku, no bo tak jak powiedziałem, nie da się sprzedać czegoś, czego nie ma, a z drugiej strony na ceny, bo popyt jest bardzo silny i nie wygląda na to, żeby mogło go coś w najbliższych kwartałach wyhamować.
No właśnie, czy ten popyt rzeczywiście jest nie do wyhamowania? Niedawno mieliśmy ważne wydarzenie, czyli pierwszą od bardzo długiego czasu podwyżkę stóp procentowych. Ona na razie była może nieznaczna, ale no spodziewana jest cała seria podwyżek. Jakie to może mieć konsekwencje dla tego popytu, nazwijmy to zwyczajnego kupowania mieszkań na własne potrzeby, przy posiłkowaniu się kredytem, no i tego popytu gotówkowego w dużym stopniu też o charakterze takim właśnie inwestycyjnym.
No, pewnie te dwie grupy docelowe zareagują troszkę inaczej i troszkę w innym momencie, a myślę, że w ogóle wszystko będzie zależało od tego, do jakiego stopnia konsekwentnie Rada Polityki Pieniężnej i Narodowy Bank Polski będą rzeczywiście kontynuowały tę politykę podwyżek stóp procentowych. Myślę, że jest to nieuniknione. Podwyżka rzędu 40 punktów bazowych nie ma żadnego bezpośredniego znaczenia dla rynku mieszkaniowego. Oczywiście ona podnosi koszty kredytu, no bo prosto licząc ta zwyżka o 40 punktów bazowych przekłada się mniej więcej na około 5% wzrost obciążeń kredytowych, czyli jeśli przy przeciętnym kredycie ktoś płacił 2000 zł, będzie płacił w tej chwili 2100 zł. Szczerze mówiąc, patrząc po wzrostach cen oraz wzrostach najróżniejszych kosztów, które są no, czysto inflacyjnie w tej chwili wyceniane na poziomie 6%, to tego typu podwyżka nie jest przesadną podwyżką i ona nie wpłynie w istotny sposób na schłodzenie popytu. Ale już seria takich podwyżek będzie miała istotne znaczenie. Tu fundamentalne pytanie brzmi, czy Rada Polityki Pieniężnej zdecyduje się kontynuować tę ścieżkę, o której właściwie większość analityków mówi, to znaczy powolnych, stopniowych wzrostów, czy raczej zastosuje metodę szokową i przy najbliższej okazji podniesie istotnie stopy procentowe. Więc oczywiście w dłuższej perspektywie podnoszenie stóp procentowych w istotny sposób zmniejszy zdolność nabywczą ludzi, którzy kupują na swoje własne potrzeby, a zwłaszcza posiłkują się kredytem hipotecznym.
Z perspektywy nabywców inwestycyjnych to oczywiście podniesienie stóp procentowych do poziomu 0,5% nadal powoduje, że inwestowanie w nieruchomości jest nieporównywalnie bardziej atrakcyjne niż jakiekolwiek inne instrumenty finansowe, zwłaszcza te bardziej bezpieczne. I w tej chwili nie spodziewamy się, żeby inwestorzy, którzy wciąż stanowią około, w zależności od rynku, między 30 a nawet 50% popytu, żeby oni zareagowali w sposób gwałtowny na drobne podwyżki, ale zakładając, że stopy dojdą do poziomu 1,5, a może nawet 2 punktów procentowych, to powinno w istotny sposób schłodzić również ten popyt ze strony inwestorów, którzy inwestują głównie po to, żeby chronić kapitał z jednej strony, czyli wierzą we wzrosty wartości, a z drugiej strony, żeby uzyskiwać stopy zwrotu, które są bardziej atrakcyjne niż te uzyskiwane w bankach. Podsumowując, w tej chwili nie ma to dużego wpływu, ale konsekwentne działania będą miały oczywiście istotny wpływ na popyt.
Czyli wygląda na to, że gdyby deweloperzy mieli w ofercie więcej mieszkań, to w trzecim kwartale ta sprzedaż by była również bardzo wysoka. I teraz pytanie jeszcze o ten popyt, czy same wzrosty cen mieszkań nie mogą go jakoś wyhamować i co dalej z tymi wzrostami cen, bo wydaje się, że to właśnie kłopoty z podażą są tym czynnikiem, który te ceny napędza, a jak sobie spojrzeć na dane za wrzesień, na przykład z GUS-u dotyczące liczby mieszkań w rozpoczynanych projektach właśnie w tymże miesiącu, no to widać ogromny spadek w aglomeracjach względem poprzednich lat i oczywiście bardzo, bardzo tych dynamicznych wyników w tym roku, ale także jak patrzymy sobie na zmiany cen materiałów raportowanych przez grupę PSP Handel, no to we wrześniu albo był jakiś błąd w obliczeniach, albo ten skok jest po prostu nieprawdopodobny. To jest rok do roku we wrześniu 22%. W poprzednich miesiącach te wzrosty to były jednocyfrowe. Słowem, co z tą podażą, co z cenami mieszkań?
Jednym słowem będą rosnąć i to jest absolutnie nieuniknione. Patrząc na rynek warszawski i patrząc na taką szacowaną przez nas, ale bardzo realistycznie szacowaną, rzeczywistą zdolność absorpcyjną tego rynku, czyli tyle, to można śmiało zakładać, że to jest rynek, który patrząc na pierwsze dwa czy nawet trzy kwartały tego roku mógłby wchłonąć gdzieś blisko między 28 a może nawet 30 tysięcy mieszkań w skali roku, gdyby ten produkt był dostępny, a już zwłaszcza gdyby tempo wzrostu cen nie było tak galopujące, jakie obserwujemy. No ale ponieważ przy skali popytu szacowanej między, tak jak mówię, no między gdzieś te 20, 28, a może nawet 30 tysięcy mieszkań, przy tej skali popytu to, co jest dzisiaj dostępne na rynku, to jest liczba rzędu 10 tysięcy mieszkań, no to jest to ogromna nierównowaga. Przypomnę, że ten jednym ze wskaźników takich, które pozwalają obserwować to zrównoważenie popytu i podaży, jest wskaźnik wyprzedaży bieżącej oferty. Ten wskaźnik wyprzedaży bieżącej oferty polega na porównaniu sprzedaży z ostatnich 12 miesięcy w stosunku do bieżącej oferty rynkowej. Jeśli ten wskaźnik kształtuje się mniej więcej na poziomie 4 do 5, czyli inaczej mówiąc, jeśli w ofercie znajduje się w każdym momencie na rynku tyle samo mieszkań, ile rocznie się kupuje, to to jest sygnał tego, że rynek jest w równowadze i nie powinniśmy się w związku z tym spodziewać ani wzrostu, ani spadku cen. Ten wskaźnik wyprzedaży dla większości polskich rynków jest już od wielu lat wyraźnie poniżej 4. W ostatnich latach kształtował się na poziomie mniej więcej między 2 a 3, co już wskazywało na silną nierównowagę i brak podaży. W tej chwili w takiej Warszawie przykładowo wynosi on gdzieś w granicach 1,7 kwartała. Inaczej mówiąc, gdyby deweloperzy przestali produkować nowe produkty, przestali wprowadzać nowe inwestycje na rynek, a jednocześnie sprzedawaliby w tym samym tempie co dotychczas, to to, co jest dziś na rynku dostępne, zostałoby sprzedane w mniej niż pół roku. No jest to wyjątkowo niezrównoważony rynek i nic dziwnego, że ceny w tej chwili rosną w większości miast w tempie mniej więcej około 4 do 5 nawet procent kwartalnie. I nie widać na horyzoncie żadnych zjawisk, które mogłyby ten wzrost zatrzymać, bo tu fundamentalna kwestia to jest kwestia dostępności gruntów z jednej strony, a z drugiej strony sprawności aparatu administracyjnego i zdolności do wydawania decyzji WZ, decyzji o pozwoleniach na budowę, która niestety, trzeba przyznać, w dużych miastach ta sprawność jest na niespotykanie niskim poziomie w tej chwili.
Jak ceny dynamicznie rosną, a przecież rosną, to trzeba znaleźć winnego. Wydaje mi się, że w ostatnim czasie tutaj PRS wyrasta na takiego chłopca do bicia, ponieważ podaż jest bardzo mała, słyszymy o takich transakcjach zakupu mieszkań, no już hurtowych to mało powiedziane, bo tam te tak zwane wolumeny są już bardzo wysokie. No to powszechnie, może nie powszechnie, ale jednak coraz częściej słychać właśnie taką narrację, że to fundusze PRS przykładają się do tego, że podaż jest jeszcze mniejsza, a przez to ceny rosną. No nie wspominając już o tej drugiej jakby sferze, czyli co się będzie działo na rynku najmu. Tutaj mamy sygnały z Berlina, no ale to jest jeszcze skala nieporównywalna z Warszawą i innymi polskimi miastami, więc skupmy się na tym pierwszym aspekcie, czyli fundusze PRS jako te, które tutaj zmniejszają podaż, windują ceny. Czy to jest słuszna, czy to są słuszne zarzuty?
Nie. No, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Jest to, trzeba powiedzieć bardzo jednoznacznie, jest to teza absurdalna i skrajnie populistyczna. Ta narracja, którą rzeczywiście w ostatnim czasie obserwujemy, brzmi mniej więcej w ten sposób. Inwestorzy wykupują z rynku produkt, przez co ludzie, którzy chcieliby go kupować na własne potrzeby, nie mogą go kupić, bo go brakuje, w związku z tym te ceny rosną dramatycznie. Ja bym chciał zwrócić uwagę na pewne proporcje tego, co się wydarzyło w Polsce w ostatnich latach. Więc pierwsza rzecz jest taka. W ciągu, powiedzmy, i sięgnę tutaj do danych od 2015 roku, bo od 2015 roku w praktyce mieliśmy na polskim rynku inwestycje PRS-owe i wówczas również wyraźnie zaczęli funkcjonować na rynku polscy prywatni kupujący mieszkania na wynajem. I od tego 2015 roku polscy deweloperzy na głównych 6 rynkach sprzedali plus minus, no trochę z pamięci mówię, szacuję, plus minus 420 tysięcy mieszkań. Taka była skala produkcji deweloperskiej, która była sprzedana w tym czasie.
W tym czasie fundusze inwestycyjne sprzedały czy zabezpieczyły portfele o łącznej liczbie 6 tysięcy mieszkań. Porównajmy 6 tysięcy do 450 tysięcy. Podczas gdy prywatni inwestorzy, którzy w taki sam sposób odbierali produkt z rynku, również z myślą o tym, żeby go wystawiać na wynajem, a jedyna różnica jest taka, że oni kupowali pojedyncze mieszkania, a nie pakiety mieszkań, kupili w tych 5 ostatnich latach, czy 6, około 100 do 120 tysięcy takich mieszkań. Więc jakby porównując tę jakby skalę wpływu tych dwóch grup nabywców, no to widać wyraźnie, że 120 tysięcy to jest poważna skala wpływów w stosunku do 6 tysięcy, która jest oczywiście liczbą nieporównywalnie mniejszą. Próba porównywania polskiego rynku mieszkaniowego czy rynków mieszkaniowych w dużych miastach w Polsce do sytuacji berlińskiej, no to jest w ogóle absolutnie kosmiczne nieporozumienie. Rzeczywiście Berlin jest wyjątkowym przykładem, czy generalnie rynek niemiecki jest wyjątkowym przykładem tego, do jakiego stopnia społeczeństwo poprzez całą serię różnego rodzaju decyzji politycznych z lat późnych 40. czy 50. przyzwyczaiło się do mieszkania w zasobach wynajmowanych i mniej więcej około 85% mieszkań czy mieszkańców, czy gospodarstw domowych zamieszkujących w Berlinie wynajmuje mieszkania. W uproszczeniu mówiąc, jak patrzymy na takie duże wskaźniki udziału mieszkań wynajmowanych w całości zasobu mieszkaniowego, Niemcy, Szwajcaria to jest najwyższy poziom w Europie, on wynosi około 50%, przy czym te 50% bierze się z tego, że mniej więcej połowę zasobu stanowią mieszkania, które są praktycznie w całości wynajmowane, a drugą połowę stanowią domy jednorodzinne, które są praktycznie w całości we własności. W skali takiego rynku berlińskiego inwestorzy instytucjonalni posiadają około 34% zasobu mieszkaniowego, pozostały zasób jest również wynajmowany, tylko należy do prywatnych właścicieli. Więc zgadzam się, że liczby rzędu 34%, a już nie wspominając o 85% wynajmowanych mieszkań, to są liczby, które są niezwykle wysokie. Tylko w tym samym czasie w Warszawie w tej chwili udział zasobów należących do instytucjonalnych właścicieli, czyli do funduszy inwestycyjnych, wynosi 2,5 promila. Prawdopodobieństwo, że my za naszego życia dojdziemy do poziomów, które będą w jakikolwiek sposób bliskie liczbom berlińskim, jest absolutnie żadne. To znaczy proste przeliczenie pokazuje, że gdybyśmy chcieli produkować w Warszawie nadal średnio gdzieś w granicach 25 tysięcy mieszkań i sprzedawać funduszom inwestycyjnym powiedzmy 10 czy 20% produkcji, to żeby dojść do poziomów podobnych do tego, które się dzieją w Berlinie, musielibyśmy czekać w praktyce kilka tysięcy lat. To się nie może wydarzyć, krótko mówiąc. Więc to jest jedna rzecz i ta skala wpływu instytucjonalnych inwestorów dzisiaj na polski rynek jest praktycznie pomijalna. Natomiast jest niezwykle dużo pożytecznych rzeczy, które się z tym dzieją, czy wynikają z obecności funduszy. Pierwsza to jest to, że fundusze oferują nieporównywalnie lepszej jakości, nieporównywalnie lepiej zarządzany i nieporównywalnie bardziej bezpieczny produkt niż dotychczasowy rynek najmu, który, przypomnę, w dobrych 60 w tej chwili, może nawet 70% nie jest w rękach inwestorów, jest w rękach ludzi, którzy przez przypadek odziedziczyli te mieszkania, nie mają środków na to, żeby je remontować, żeby poprawiać ich jakość, nie chcą się zobowiązywać do długoterminowego wynajmowania. Jakość życia w tych zasobach, krótko mówiąc, jest nieporównywalnie gorsza niż w zasobach instytucjonalnych. Więc zdrowy rynek mieszkaniowy musi uwzględniać również ten segment najmu prywatnego w rękach prywatnych inwestorów oraz najmu instytucjonalnego, w którym mieszkania należą do funduszy inwestycyjnych i wszyscy powinniśmy sobie życzyć tego, żeby jak najszybciej fundusze inwestycyjne kupowały rozsądne liczby mieszkań, bo to po pierwsze stabilizuje rynek, po drugie daje lepszą ofertę i również powoduje, że prywatne zasoby poprawiają swoją jakość, jakość kontraktową, zarządczą, techniczną. No. To jest ten wątek. Ale jest jeszcze jeden wątek, jeśli mogę, to znaczy
No niestety, panie prezesie, nasz czas dobiegł końca, tutaj reguły gry są nieubłagane.
nie mogę.
Na pewno będziemy się jeszcze spotykać po to, żeby poruszać te wątki. Ja bardzo dziękuję w tej chwili za rozmowę. Moim gościem był Paweł Sztejter, wiceprezes JLL.
Bardzo dziękuję.